Soyuncu protestują, twierdzą, że ich kolega był faulowany przez Embolo, no ale już trzeba wracać do pracy. Merih Demiral oddał piłkę Embolo. Szukają tutaj pozycji do strzału Steven Zuber. To jest piłkarz niemal cały czas. Ależ gol! Ależ gol Seferowicza! To jest jego odpowiedź na te niskie noty po meczu z Italią. Każdy mecz to jest okazja, żeby tej publice, która krytykuje, odpowiedzieć. Właśnie to zrobił Haris Seferović.
Bardzo mocno krytykowany piłkarz. Widzieliśmy na początku trzy strzały Ze strony tureckiej wystarczyła chwila nieuwagi. Seferowicz świetnie na lewą nogę i tutaj nie daje absolutnie żadnych szans Czakirowi. Zobaczmy jeszcze raz, Embolo tam wcześniej walczył Soyuncu, wygrał ten pojedynek. Zastanawialiśmy się, czy nie przewinił, ale sędzia nie użył gwizdka. A tutaj chwila nieuwagi, krótkie przyjęcie. Zobaczmy jeszcze raz. Uderzenie między nogami, bez szans bramkarz reprezentacji Turcji.
No zaskoczył tutaj wszystkich Seferowicz. Mówiłem o tym, że Zuber to jest piłkarz, który jak jest ustawiony na tym wahadle, to on, no powiedzmy wprost, niemal w każdej akcji ofensywnej uczestniczy, domaga się piłki. On tutaj tę piłkę oddał, a po chwili, po golu Seferowicza, taki gest mógł wykonać Wladimir Petković. Drugi gol Szwajcarów na tym turnieju. Świetny początek meczu.
Dokładnie tak, ale Turcy tutaj znowu pokazują taką niedbałość. Nieźle zaczęli. Pierwsza sytuacja, jaką stworzył sobie przeciwnik, dość taka niegroźna i już tracą bramkę. Szwajcaria też musi pamiętać o tym, że strzeliła pierwsza gola w meczu z Walią, później oddała grę i ten mecz skończył się dla niej nie za ciekawie, tylko jeden punkcik. Także tutaj muszą gonić, muszą starać się zdobyć drugiego gola.
Zagranie z pierwszej piłki do Brila Embolo. Zszedł tam do boku Soyuncu. Embolo wykorzystał ten ruch partnerów. Trzech było ustawionych zdecydowanie wyżej. Embolo! No i teraz Seferowicz, to jest ważne. Dlaczego on wykonuje ten gest? On się wyłączył. Ta akcja była dobra. Gdyby Seferowicz próbował iść na pełnym gazie do tej piłki, to kto wie.
Musimy pamiętać o tym, że Embolo i Seferowicz będą w większym stopniu osamotnieni w polu karnym.
Seferowicz próbował iść.
Widzieliśmy teraz Embolo, niezłe to dośrodkowanie. Gdyby Seferowicz ruszył na ten bliższy słupek, tak jak powiedziałeś, mógłby mieć dobrą sytuację.
Ricardo Rodriguez. Seferowicz, Granit Xhaka, ponownie Rodriguez. Tak, mówiłeś o tym pierwszym golu, po którym w meczu z Walią gra Szwajcarów wyraźnie się zmieniła. Dzisiaj inne okoliczności, inny rywal, ale też inny moment, w którym wychodzisz na prowadzenie. Byłbym w szoku, gdybym zobaczył teraz Szwajcarów, którzy, tak jak w meczu z Walią, ustawiliby się na swojej połowie. Jest na to zdecydowanie za wcześnie. A poza tym ten dobry początek to trzeba przekuć na kolejne dobre minuty, bo przecież oni jednak też muszą ścigać się, poprawiać po prostu ten bilans bramek.
Dokładnie. Najważniejsze dla nas, dla Państwa przed telewizorami jest to, że szybko padła bramka, że ten mecz szybko się otworzył, że możemy liczyć na bardzo dobre widowisko w dalszym ciągu.
Można cieszyć się na różne sposoby. Można też być nieźle wkurzonym na początku spotkania. Freuler, Embolo, Freuler, Widmer. Spokojnie, Freuler do Xhaki. Jest Elvedi.
Freuler zatrzymany przez Kahveciego, to jest jeden z tych piłkarzy nowych, którzy pojawiają się, ale oczywiście w rozumieniu takim, że od pierwszej minuty, bo już go oglądaliśmy, natomiast dzisiaj gra od pierwszej minuty. Kahveci, gracz Fenerbahce, Freuler, Embolo, Xhaka, Embolo. Starcie z Çalhanoğlu to był faul.
Dobrze, ten mecz zaczyna Embolo, widzimy, schodzi bardzo nisko, nawet do linii środkowej, ale to jest piłkarz z niesamowitą dynamiką i przede wszystkim siłą, także tutaj takie rozegrania na jeden kontakt właśnie z Xhaką będą dawały dużo korzyści drużynie Szwajcarii, pod warunkiem oczywiście, że Embolo nie będzie tracił piłek.
Akanji daleko, oderwał się od obrońcy. Jeden z jego partnerów to był Widmer. Oba te wahadła będą, myślę, nieźle hulały w drużynie trenera Petkowicza w tym spotkaniu z Turcją. I Zuber, i Widmer.
Tam Under troszeczkę się zagapił, będzie stały fragment gry dla Szwajcarii. A tutaj Turcy muszą się otrząsnąć, muszą, tak jak powiedziałem, muszą mieć lidera, który da sygnał do ataku.
Dobra centra, ale tam no, walka wręcz, nazwijmy to bez owijania w bawełnę. Czy to będzie kontra Turków? Może by była, ale Xhaka wiedział, co tutaj się święci. Jest rzut wolny dla Turcji po faulu na Underze.
Nie wiem, czy teraz Under nie spowolnił tej akcji, czy nie mógł zabrać się z piłką. Jeżeli faul, to wydaje mi się, że bez kontaktu, ale za sam zamiar takiego niebezpiecznego wślizgu tutaj przerwana gra.
Cengiz Under i Çağlar Soyuncu, piłkarze, którzy no, byli współautorami FA Cup dla Leicester w ostatnim sezonie. Ricardo Rodriguez do środka, zgłasza się tam po piłkę Embolo. No widzimy takiego Embolo, pamiętasz, Kamil?
Dokładnie, tak zaczął drugą połowę w tym pierwszym meczu. Przez 10 minut zrobił praktycznie wszystko. Tutaj teraz też widzieliśmy. Piłka do niego zagrana, czterech przeciwników. Wszystkich w zasadzie poprzestawiał i wywalczył rzut wolny dla własnej drużyny. No dobrze by było, żeby robił to tak 18, 20, 25 metrów przed bramką rywala.
Zdecydowanie jest to ta lepsza wersja, którą Embolo zaprezentował w drugiej połowie wspominanego meczu wspominanego przez Kamila przed chwilą.
Zgubił piłkę teraz Under. Złe zagranie Zubera, tak troszkę bez kontroli, bez patrzenia. Rzut wolny dla Turcji.
No Turcy chyba jeszcze nie doszli do siebie po tej straconej bramce. Nie za bardzo widać pomysł na grę. Dużo miejsca, dość dużo miejsca na boisku, ale nie widzimy zmiany. Teraz dłuższa piłka na Yilmaza.
To z kolei piłkarz, który może cieszyć się.
Czekało dwóch piłkarzy reprezentacji Włoch, aby zamknąć tę akcję i dać swojej drużynie prowadzenie.
Chiesa dał od razu namiastkę swojego talentu, swoich umiejętności, dynamiczne wejście, akcja praktycznie do linii końcowej, fajne dośrodkowanie. To, z czego Chiesa słynie. Tutaj właśnie bardziej bym widział, szukał Belottiego w tej akcji, ale był gdzieś ustawiony w innym sektorze boiska.
Bernardeschi zamienił się właśnie pozycją z Chiesą. Chiesa nie trafił w piłkę. No, gdyby dzisiaj zdobył gola Federico Chiesa, powtórzyłby wyczyn swojego ojca, bo w 1999 roku w eliminacjach Mistrzostw Europy w Bolonii Włochy pokonały Walię 4-0 i jedną z bramek dla Squadra Azzurra zdobył właśnie Enrico Chiesa, a więc ojciec Federico. A wracając do samego Federico Chiesy, zamienił przed tym sezonem Fiorentinę na Juventus. Trzeba powiedzieć, że w tym średnim sezonie dla starej damy, dla drużyny prowadzonej przez Andrea Pirlo, był wyróżniającą się postacią.
Jest jedna historia, która wiąże i Chiesę, i Bernardeschiego z naszym
Uwaga, strzał zza pola karnego.
Dobre uderzenie, dobra interwencja Warda, ale jest jedna sytuacja, która wiąże na tych dwóch zawodników, czyli Bernardeschiego i Chiesę z selekcjonerem naszym, Paulo Sousą. On ich wprowadzał do drużyny Fiorentiny, i Chiesę, i Bernardeschiego, grali u niego, zaczynali grać takie, można powiedzieć, już poważne mecze, więc fajna historia związana też niejako z naszym futbolem.
Jedna bramka tylko w reprezentacji Federico Chiesy w 27 występach. To był mecz eliminacji Mistrzostw Europy z Armenią. Wtedy zdobył swojego jedynego jak na razie gola w narodowych barwach. Verratti ryzykownie, ale jest Bonucci, jest Donnarumma, no i jest Emerson. Rafael Toloi.
Już niedawno zadebiutował w reprezentacji Włoch Rafael Toloi i piłkarz wymyślony na nowo przez Gasperiniego, trenera Atalanty w tym sezonie. Absolutnie kluczowy piłkarz Atalanty, 31 meczów w Serie A, 8 w europejskich pucharach. Nie przedarli się znowu w pole karne piłkarze reprezentacji Włoch, zatrzymani przez Walijczyków, ale też Walijczycy szybko się piłki pozbywają.
Ale trzeba powiedzieć, że te występy Atalanty, ten sezon Atalanty świetny zaowocował tym, że wielu zawodników drużyny klubowej Atalanty wskoczyło do swoich drużyn narodowych i jest teraz wiodącymi zawodnikami. Mamy tu przykład Toloja, jest Pessina, Derun w reprezentacji Holandii, także tu paru zawodników, Jovetic zresztą, no ale on nie gra na Euro. Wielu zawodników, którzy przy Gasperinim zrobiło straszny krok do przodu, skoczyli do drużyn narodowych i są ich mocnymi punktami.
Bardzo gorąco dzisiaj w Rzymie, 29 stopni w cieniu w momencie rozpoczynania tego spotkania. Bernardeschi bez dośrodkowania, jest Verratti. Na polu karnym trzech piłkarzy w niebieskich koszulkach. Jest dośrodkowanie, jest Belotti, ale pilnowany przez Nico Williamsa. I jeszcze taka trochę przypadkowa akcja, bo nastrzelony Pessina przez Rafaela Toloja, ale piłka ostatecznie w rękach bramkarza reprezentacji Walii.
To są najgorsze piłki dla bramkarza, bo uderzenie, bramkarz zasłonięty, rykoszet, no ale myślę, że Ward zachował się bardzo dobrze. Pewna interwencja i w dalszym ciągu zachowuje czyste konto.
Widzieliśmy na trybunach Giorgio Chielliniego. Sam mówi, że ten uraz, którego doznał w rywalizacji z reprezentacją Szwajcarii, nie jest poważny. On lada moment będzie gotowy do gry i na pewno Manciniemu w tym turnieju się przyda, bo przecież Włosi chcą rozegrać jeszcze co najmniej kilka spotkań, a nie tylko jedno, 1/8 finału.
To prawda, bo ta para Chiellini-Bonucci w pełni zdrowa jest naprawdę ostoją drużyny narodowej. Grają świetnie, grają ze sobą w jednym klubie. Myślę, że też działa na ich korzyść. Poza tym mówiłeś, widziany Chiellini na trybunach, ale wcześniej przed hymnami Ian Rush, wielki napastnik, były napastnik Liverpoolu, drużyny Walii. On by się przydał dzisiaj właśnie tutaj drużynie walijskiej, bo brakuje im takiego egzekutora.
Nie przedarł się Marco Verratti, odzyskali piłkę Walijczycy, ale pozostają tylko na własnej połowie boiska. Faulował Jorginho od rzutu wolnego. Zatem piłkarze reprezentacji Walii. Jest Aaron Ramsey, piłkarz Juventusu. Włoska prasa pisze, że on jest zmotywowany, będzie chciał się pokazać po tym niespecjalnym sezonie w Juventusie. A ten oto pan, a więc selekcjoner reprezentacji Walii Robert Page powiedział, że nie ma żadnego powodu, aby cokolwiek miał udowadniać Ramsey. On jest klasowy piłkarz i wszyscy jego wartość doskonale znają.
Ale to prawda, bo Ramsey, myślę, z występami wcześniej w Arsenalu, później w Juventusie, zasłużył sobie na to, żeby go tak traktować. W tym turnieju pokazuje, że jest wysokiej klasy zawodnikiem.
Oczywiście jeśli mu tylko dopisuje zdrowie, bo to jest tak jak Verratti, zawodnik, którego trapią kontuzje, który ma duże problemy mięśniowe od dłuższego czasu. Jeśli tylko jest zdrowy, jest świetnym zawodnikiem.
Znowu niedokładnie Walijczycy, Roberto Mancini. Widzieli Państwo, jak się coś umie, to się umie. Od autu rozpoczną jego piłkarze. Prawie 20 minut tego spotkania za nami.
Tego się nie zapomina.
Tak jest.
Był świetnym piłkarzem, świetnym, świetnym technikiem, a wracając do Roberto Manciniego, on na temat Walijczyków wypowiadał się z dużym szacunkiem, z dużą kurtuazją, porównywał ich do drużyny Stoke za czasu swojej pracy w Anglii, w Manchesterze City. Stoke to był taki niewygodny rywal, że zawsze się...
Tak, on tam nigdy nie wygrał. Był 4 razy z Manchesterem City i w Premier League nigdy nie udało mu się zwyciężyć, a do tego jeszcze odpadł z Pucharu Anglii właśnie na stadionie Stoke.
Nie, no właśnie. Dlatego porównał Walijczyków do tej drużyny Stoke, która nikomu nigdy nie leżała, na co Gareth Bale tak w żartobliwy sposób skwitował to. Nigdy nie wiedziałem, żeby Stoke tak grało dobrze.
Niedokładnie teraz Włosi, a więc będą rozpoczynali piłkarze drużyny walijskiej. 20 minut prawie tego spotkania za nami. Mecz o pierwsze miejsce w grupie A na Mistrzostwach Europy. Na razie tę pozycję zajmuje Italia, 6 punktów. Walijczycy po remisie ze Szwajcarią i zwycięstwem z reprezentacją Turcji na miejscu drugim z dorobkiem 4 punktów.
Myślę, że tym remisem Walijczycy